Wsłuchując się w swoje ciało, daj sobie moment na właśnie usadowienie się, na odnalezienie się w najprzyjemniejszej, najbezpieczniejszej, najwygodniejszej pozycji. Po prostu rozsiądź się w niej. Tak jakbyś się teraz rozsiadała w swoim własnym ciele. Jakby twoja istota zamieszkiwała teraz każdy kawałek twojego ciała fizycznego. I co to robi twojemu ciału? Może wydaje się nawet, jakbyś była teraz bardziej pełna, bardziej cała, bardziej kompletna, połączona. I jak mówię to słowo połączenie, to co to znaczy dla twojej istoty? Co to znaczy być połączonym? Może to też ma jakość relacji, przepływu. Jak właśnie mówimy coś dobrego komuś, to czy to nie jest tak, że wtedy ta osoba od razu kwitnąc i karmiąc się tymi słowami nie daje ci z powrotem tego samego? Może to jest właśnie to połączenie. I tak samo, kiedy mówimy coś trudnego, coś przykrego, to oczywiście też wędruje w obie strony. Czym bardziej jesteśmy obecni, świadomi, tym bardziej jest to oczywistością i musimy się uczyć żadnej etyki, ani moralności. Bo to nie działa, kiedy zostaje to w jakiś sposób na siłę nam wdrażane. To jest oczywistość. Nie ma podziału między ty i ja. I skontaktuj się teraz z oddechem. W medytacji pracujemy nad tą swoją wewnętrzną rodziną, wewnętrznymi relacjami. Można powiedzieć, skonfliktowanymi częściami w nas. Tam, gdzie jest ból, tam, gdzie jest jakaś przykra, bolesna emocja, pewnie jest jakiś konflikt, który potrzebuje uwagi, ciepłych oczu, obecności, współczucia. Oddychaj, obserwuj, bądź w ciele.
Całe twoje ciało jest teraz kochane. Może odpocząć w końcu. Nie ma śladu, echa, krytyki, oceny, nie ma żadnych strażników. Jesteś w takim pełnym oddaniu, poddaniu się sobie, obecności, ciszy. Tak jakbyśmy teraz wypływały na takie spokojne wody, gdzie jest przestrzeń, gdzie jest pokój, gdzie nie ma żadnych problemów ani braków. I może nawet teraz wizualizujmy sobie, jakby taka przestrzeń mogła wyglądać. Jakie jest to miejsce? To miejsce, gdzie możesz w pełni odpocząć. To może być nawet jakieś wspomnienie z całkiem niedawna albo jakiegoś czasu w przeszłości, kiedy na przykład leżałaś pod jakąś ciepłą kołdrą w jakimś pięknym miejscu, czułaś się bezpiecznie, albo byłaś gdzieś w jakimś cudnym miejscu na wakacjach, albo byłaś z kimś ci bardzo bliskim i czułaś jego dotyk na swoim ciele, albo po prostu czułaś, że on cię czy ona widzi, naprawdę cię widzi i przyjmuje i kocha. A może po prostu to jest jakieś miejsce, które jest ci łatwo wyobrazić sobie. Może jest z jakiegoś filmu, z jakiejś książki. Daj sobie czas, niech ono się teraz pojawi w tobie, zwizualizuje. Tak, żeby twoje ciało, twoja istota mogła w pełni w tym miejscu odpocząć i się rozluźnić, zakorzenić. Żeby mogła się rozmrozić, jeśli są w niej jakieś ślady obrony, walki, zamrożenia, przyczajenia. To teraz wszystko będzie z chwili na chwilę puszczało właśnie w tym miejscu. Nie ustawaj w wizualizowaniu sobie tego miejsca. Niech ono będzie bogate, niech niczego w nim nie będzie brakowało, niech będzie dokładnie takie, jak lubisz. Z każdym elementem, z każdym szczegółem. Może nawet czujesz, czego twoje stopy teraz dotykają, jak czują się twoje nogi, co czujesz w sercu, jak oddychasz.
Jak rozluźnia się twoja twarz? Co czujesz? Może nawet jakaś emocja wzruszenia, miłości roztapiająca. I to normalne, że w takich momentach, gdy sobie takie miejsce przywołujemy, czasem właśnie też szybko przybiegają jakieś wspomnienia bolesne, czy jakieś przykre sytuacje. One też po prostu czują tą energię, która przyjmuje, obejmuje i kocha i wszystkie chcą się w niej ogrzać, w jej świetle, w jej obecności. Ale teraz dawaj 100% swojej uwagi właśnie temu, co wspiera, temu, co dobre, temu bezpiecznemu miejscu, bo to wcale nie jest takie oczywiste, że w nim przebywamy. Często raczej właśnie koncentrujemy się na tych tak zwanych negatywach, brakach. Więc jeśli się pojawi jakieś trudne wspomnienie, to też nie tłum go, ono też ma prawo się tutaj pojawić i to będą takie pewnie krótkie flashbacki, o ile utrzymasz się cały czas w ugruntowaniu i pewnie w tym miejscu, które cię karmi. Bo i ty też potrzebujesz do karmienia, tak łatwo nam się daje innym, ale co z tobą? Stąd bierze się to fakt, że tak dobrze nam jest w medytacji, że tak za nią tęsknimy, albo że jak w końcu na nią dotrzemy, uświadamiamy sobie, jak bardzo tego potrzebowałyśmy. Jak ci się oddycha w tym miejscu, jaki jest twój oddech, jak czujesz powierzchnię skóry. I teraz powoli rozluźnij się jeszcze bardziej do takiego stanu, w którym już nie potrzebujemy sobie wizualizować niczego, czy na czymś konkretnym koncentrować, ale teraz już kiedy wytworzyłyśmy w sobie tą jakość dobroci, takości, spokoju i harmonii, to z tego miejsca łatwiej się spotkać z wszystkim, co przychodzi, z taką samą otwartością.
Więc teraz po prostu popatrz, co jest obecne, co chce się spotkać. Może właśnie zadziewa się teraz w tobie proces rozmrażania, możesz to w jakimś miejscu czuć. A rozmrażanie często jest odczuwane jako intensywne odczucie, czasem nawet ból. I od tego też nawykowo na co dzień uciekamy, szczególnie gdy mamy jakieś sprawy na głowie. Ale teraz ich nie mamy. Teraz możemy się z tym spotkać. Może przytulenia potrzebuje twoje ramię, twój bark, może brzuch, może rozmrażają się nogi, stopy, może czoło, może serce. No, obserwuj ten proces, doświadczaj go. I to, że czasem się rozpraszamy albo odpływamy, to też jest samoregulacja. To jest tak, że nie możemy non-stop być w pełni takim obecnym, uważnym, nie możemy doświadczać cały czas tego, co się wydarza w danym momencie. Czasami nasz organizm potrzebuje sobie odpocząć i wtedy odpływa w taką mgłę, sen. I może te słowa trochę pomogą Ci oczyścić się z takich interpretacji, myśli, ocen, że to jest coś złego. Tak nie jest. I wtedy też łatwiej wrócić znów do ciała. Być może zaczęło się coś zupełnie nowego w tym czasie, gdy odpłynęłam, przysnęłam. Może akurat się pojawia coś w innym miejscu w ciele. Coś, co cię zaskakuje. Coś, co czeka na powitanie, na przyjęcie, na zachwyt. Co cię woła w ciele, w jaki sposób? Co to za opowieść?
Może wraz z widzeniem, z towarzyszeniem sobie i tym wszystkim częściom pojawia się w tobie jakieś słowa albo pomruk wewnętrzny, albo melodia, śpiew, albo słodki zapach, albo po prostu fala oddechu, jak fala oceanu, morza, nieustannie cię masująca, dotykająca, obmywająca. Woda ma taką potężną energię czyszczenia, z czymkolwiek byśmy nie byli. Wystarczy się jej poddać. Nawet jeśli teraz fizycznie w niej nie jesteśmy, możemy sobie wyobrazić i to wystarczy, że może właśnie fala morska wraz z jej potężnym szumem i energią teraz wpływa w każdy zakamarek Twojego ciała, oczyszcza, zabiera to, co zbędne, niepotrzebne, wszystkie toksyczne bzdury, słowa, jakieś koncepty gdzieś tam zasłyszane i uwierzone, co po prostu nas boli, tak? Bo jeśli uwierzymy w nieprawdę, to to jest bolesne. Pozwól teraz wodzie, aby to wszystko zabrała z ciebie, wypłukała. Może słyszysz nawet szum, który temu towarzyszy. Może czujesz piasek morski, który jak pumeks czyszcza twoją skórę. Może czujesz zapach powietrza, takiego czystego, rześkiego. Może jest też w tobie potrzeba, aby gdzieś w jakimś miejscu w ciele nawiązać jeszcze bliższy kontakt, na przykład kładąc rękę albo ręce w brzuchu, na sercu, gdziekolwiek tego potrzebuje teraz twoje ciało. I co to robi? Co się otwiera, jak się otwiera? Dziękuję. Zapraszam. I obejmij teraz świadomością swoje nogi, swoje stopy. Jakbyś teraz je całowała, obejmowała, dotykała. Palce stóp, podeszwy stóp, pięty, prawa, lewa.
Obejmij czułą uwagą swoje kostki. Kostki nogi prawej i lewej. Łydki, kolenie, wdech i wydech. Kolana, uda, prawe i lewe. Jak kolumny, dwie twoje nogi. Nogi bogini, twoje korzenie, kontakt z ziemią. Jak twoje nogi tańczą, jak biegają, jak skaczą, jak stoją, jak odpoczywają, jak siedzą. Jak to wszystko jest w nich zapisane i teraz, gdy spoczywają w nieruchomości, jak być może to cały czas w nich tańczy, rusza się energią. Wdech i wydech do nóg i z nóg. Przenieś uwagę z nóg do swojej miednicy. Wdech i wydech. Jak czujesz to naczynie, tę kolebkę życia? Może w niej jest ruch, może bezruch, może ciepło, może chłód, może jasność, może ciemność. Jaka tam jest atmosfera, jakie odczucia? Przenieś uwagę na plecy, dół pleców środkowe, plecy górne, całe twoje plecy. Wdech i wydech. Kręgosłup, łopatki. Przenieś uwagę na boki tułowia, prawy i lewy, na brzuch. Wdech i wydech. Co tam się dzieje? Po prostu go posłuchaj. To nie ty sobie wymyślasz teraz, czy tworzysz brzuch. To brzuch ci opowiada o sobie, przedstawia ci się. Wystarczy być. Niech głowa sobie gdzieś zostanie w tyle. Nie dawaj jej uwagi. Towarzyszenie brzuchowi. Towarzyszenie przeponie splotowi słonecznemu.
Może to miejsce cieszy się, że jesteś teraz z nim. Może coś do ciebie mówi, pokazuje. Pamiętaj, wystarczy być. I przenieś uwagę do serca, do klatki piersiowej, do przestrzeni klatki piersiowej, ale też do barków, do rąk prawej i lewej. Do tej dużej przestrzeni czakry serca. I oddychaj do tego miejsca i z tego miejsca. Co mówi do ciebie serce? Może mówi ci, czego potrzebuje, jak się czuje, z czym mu jest dobrze, a z czym nie. Jaki ma głos, w jakim jest wieku. Co ma dla ciebie? Co jest tym darem? On jest dla ciebie. Nie ma rzeczy, nie ma niczego, co byłoby za dużo dla ciebie. Za pięknie, za dobrze. Na pewno jest tak, jak ma być. Bierz tą słodycz, tą mądrość od serca. Ona jest dla ciebie. I niech się rozpłynie po całej twojej istocie jak balsam, jak najsłodszy balsam. I przenieś uwagę do szyi, do gardła. Co się tam dzieje? Może twoje gardło się właśnie teraz otwiera. Może coś wyraża, może coś mówi. Tobie, innym. Rozmrażanie gardła. I przenieś uwagę do głowy. Głęboki wdech do głowy i wydech.
Nie spiesz się, nigdzie się nie potrzebujemy spieszyć. Wszystko w swoim czasie. Dlatego też cokolwiek teraz się wydarza, cokolwiek czujesz teraz w swojej głowie, jest dokładnie takie, jakim ma być w tej chwili. Możesz zapomnieć o jakichś celach, miejscu, gdzie chciałabyś może dotrzeć, bo już dotarłaś. Absolutny odpoczynek od wszelkiego działania. Poczuj to w głowie, poczuj to głową. Jak rozluźnia się twój mózg, czaszka, szczęki, podniebienie, zęby, język, twoje wargi i skóra wokół warg, policzki, broda, nos, oczy, gałki oczne, powieki, rzęsy, brwi, miejsce pomiędzy brwiami, czoło, skóra na czole, skronie, cała twoja twarz, także włosy na głowie, skóra, z której one wyrastają. I teraz, gdy dotarłyśmy aż do czubka głowy, to możemy jeszcze raz spojrzeć na całe swoje ciało, jak ono się teraz czuje. Może pływa na spokojnych wodach ciepłego oceanu. Może wokół ciebie pływają kolorowe rybki. Może odbija się światło tęczą. Może twoją twarz muska ciepło słońca. Może czujesz tą jedność z naturą, ze światem i z wszystkimi bliskimi ci ludźmi i zwierzętami, i przyrodą, i powietrzem, i ziemią, wodą i ogniem. Wdech i wydech. I teraz powoli zbliżając się do końca, sprawdź, co może jeszcze chciałabyś sobie powiedzieć, przekazać na koniec. Może to będzie jakaś afirmacja na dzisiaj albo na życie, albo na ten moment. Taka, która jest oczywiście w zgodzie z każdą komórką twojego ciała.
I mówiąc to sobie powoli, w swoim czasie po dzwonku zacznij poruszać ciałem i zatańcz.
Dziękuję bardzo, bardzo dziękuję.
Pa.
Pa, pa, pa.